Pod przykrywką dwóch trailerów oraz wielu, wielu licznych ciekawych informacji i przekazano nam jedną malutką informację, która może stać się dla Was ważniejsza niż tak naprawdę wszystkie inne. A czym ona jest? No to wiecie po tytule, ale porozmawiajmy sobie o tym troszkę więcej. Ale zanim to, to chciałem zwrócić uwagę na shortsy na moim kanale. Nie są one robione przeze mnie, natomiast przez kilka osób, które po prostu mi w nich pomagają, które je tworzą. E, macie ich oczywiście w linku w opisie, ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o Świadomie. Swiadom tworzy e, dla mnie shortsy od krótkiego czasu, natomiast e, ostatnio wrzucił mi wiadomość, że stara się o akredytację, można powiedzieć, dziennikarską do żużla oraz do skoków narciarskich. W żużlu mu się udało, e, w skokach narciarskich jeszcze nie, a więc wbijajcie na jego kanał, link macie w opisie, zróbcie mu tam jakiś ruch, no chłopak się stara o akredytację, moi drodzy, e, ambicja jest, także mam nadzieję, że mu pomożecie i po prostu, że suba mu zostawicie, trochę wyświetleń mu narobicie, a teraz idziemy do e, informacji. No i zobaczcie, mamy aktualnie odpaloną stronkę z informacjami o F C dwadzieścia pięć. No i mamy tutaj sobie na dole informację, że jest przeszło siedemset zespołów, ponad sto dwadzieścia stadionów oraz więcej niż trzydzieści lig. Okej, okej, ale co tu ma wspólnego z F C dwadzieścia sześć, która nas bardziej interesuje? A mianowicie tutaj ponownie identyczna informacja. Zobaczcie, mamy tutaj ponad siedemset pięćdziesiąt klubów, a więc dochodzi nam pięćdziesiąt klubów i w ponad trzydziestu pięciu ligach, a więc moi drodzy, doszło około pięć lig. Do F C dwadzieścia sześć oficjalnie dochodzi około pięciu lig. I to jest informacja oficjalna. To nie jest tam jakieś moje gdybanie, tylko to jest fakt. Dochodzi pięć lig. Jakie to będą ligi? Najwięcej mówiło się o lidze między innymi meksykańskiej, o której po raz kolejny F G Z pisze. Kolejne źródło podaje, że ta liga meksykańska ma być i jest to prawie że pewne. Do tego, moi drodzy, bardzo prawdopodobne jest to, że dodanie, że E A doda również ligę brazylijską. No to już byśmy mieli dwie ligi. I powiem tak, te ligi są najbardziej prawdopodobne. Natomiast niezbyt dobrą informacją jest to, że prawdopodobnie jednak nie będzie ligi brazylijskiej, bo właśnie to przeczytałem, dlatego szybko do, do tego filmu dogrywam, więc miejcie to na uwadze, że no niby mają być pojedyncze brazylijskie kluby, jak na przykład Botafogo czy Santos, ale nie ma być stricte całej ligi brazylijskiej, więc ja już naprawdę nie mam pojęcia, jakie nowe ligi będą. Może pięć kobiecych. Ale jaka inna, jaka może być jeszcze inna liga? Wydaje mi się, że na pewno dodadzą jakieś kobiece ligi, no to, to jest praktycznie pewne, że z tych około pięciu lig, no to będzie przynajmniej jedna, wydaje mi się, że, że właśnie kobieca. No niestety E A właśnie nie podało, jakie to będą ligi. Póki co mamy wypisane te, które są w F C dwadzieścia pięć, ale no naprawdę nie mogę się doczekać, aż ta informacja wyjdzie. Może jakaś liga z Azji, no bo nie ma na przykład ligi, nie wiem, katarskiej, gdzie przecież no gra Krzysztof Piątek w Al Duhail. Nie ma ligi japońskiej, A jest na przykład koreańska, więc japońska też mogłaby być. No wątpię, że to będą jakieś ligi typu pierwsza liga polska, e, bądź na przykład piąta angielska. Raczej myślę, że to będą właśnie typu brazylijska, meksykańska, może jakaś kobieca, może właśnie te, co wcześniej wymieniłem. Natomiast dajcie znać, jakie wy ligi byście najbardziej chcieli i jakie przewidujecie, no bo naprawdę pole do manewru jest spore. Około pięć lig to jest spora ilość, naprawdę bardzo duża ilość jak na jedną edycję. Moi drodzy, oglądajcie odcinek do końca, bo na końcu gruchnęła właśnie mega, mega informacja, tak naprawdę ujawniająca wszystko o rynku transferowym menadżerów, o tym, jak to będzie wyglądać, więc czekajcie do końca. No a teraz przechodzimy do fajnej informacji na temat feedbacku w F C dwadzieścia sześć. Opinia F C, tak się nazywa nowy panel dla społeczności, nowe centrum, w którym będziemy mogli bezpośrednio przekazywać opinie do zespołu deweloperskiego E A F C dwadzieścia sześć i, i dowiedzieć się, co oni w ogóle w tym zakresie robią. Bardzo fajna rzecz. Opinie F C jest to po prostu zbiór no, wszystkich sposobów, na które oni mogą nas słuchać. Kanały Discord, ankiety dla graczy, rady projektowe, E A Forums, różne tutaj mają, e, sposoby. Pytanie, jak to będzie w ogóle, e, jak to będzie działało, czy oni faktycznie będą brać pod uwagę te opinie, czy nie. Natomiast jest taki portal uruchomiony i to jest moim zdaniem no naprawdę świetna rzecz, tylko pytanie, czy to faktycznie jakkolwiek będzie działać i czy jakkolwiek będą brać pod uwagę nasze właśnie zdanie. Mam nadzieję, że tak. Natomiast tutaj mamy informację o ikonach w F C dwadzieścia sześć, nowe ikony. Słuchajcie, Oliver Kahn, Iniesta, Kroos, Ibrahimowicz, Chiellini, Sissi. W ogóle gościa nie... A, to jest kobieta. <laughs> Okej, to wiele tłumaczy. Marcelo, Bumkuncha, ale tego też nie znam gościa, a to na pewno jest gościu, Totti, Alex Morgan i Jones, a więc trzy kobiety, no i kilku mężczyzn, troszkę więcej mężczyzn, między innymi właśnie Ibrahimowicz, moim zdaniem najciekawszy z tych wszystkich razem z Iniestą i, i w sumie też Kroosem, chociaż on dopiero co skończył karierę. Jeżeli dostanie ikonę, to bardzo szybko, zdziwiłbym się. Ale jeżeli chodzi o priorytety E A na ten rok, no to według E A F C dwadzieścia pięć News, no to właśnie największym priorytetem E A jest zdobycie licencji na World Cup dwa tysiące dwudziesty szósty. Nie mam zielonego pojęcia, czy jest to jakkolwiek realne, ale ponoć robią wszystko, żeby właśnie to dodać i mam nadzieję, że to jest prawda, no bo słuchajcie, jeżeli byłaby licencja na Mistrzostwa Świata, no to to byłby totalny game changer. No to by oznaczało, że zostaną dodane reprezentacje, co oznacza, że po prostu kariera menadżera będzie lepsza, więc trzymam kciuki, żeby faktycznie tak było. Natomiast no nie wiem. No ale mamy także nowe stadiony w F C dwadzieścia sześć. Tutaj akurat ze stronki Career Mode Tracker, swoją drogą świetnie prowadzony Twitter, Instagram, naprawdę polecam. No i tutaj mamy nowe stadiony, między innymi, uwaga, Besiktaszu, ale mamy także stadiony z Niemiec, Bayern Monachium, czyli Allianz Arena, następnie, które wraca po sześciu latach, następnie B V B, e, czyli Signal Iduna Park oczywiście, które również, również będzie w F C dwadzieścia sześć, Voith Arena, e, czyli stadion Heidenheim, a także mamy stadion kilku innych zespołów z drugiej Bundesligi, ponoć nawet dziesięć stadionów z drugiej Bundesligi. A jeżeli chodzi o gameplay, no to na pewno oglądaliście ostatni trailer i słuchajcie, dajcie znać, co, co wy uważacie o tych em, Authentic i Competitive em, modach, bo moim zdaniem naprawdę wygląda to świetnie. Oczywiście autentyczna rozgrywka ma być po prostu dostrojona tak, że realizm będzie większy, ma być e, mniejsze, bardziej realistyczne tempo, szybkość meczu, no i ma to po prostu bardziej przypominać oczywiście realną piłkę nożną. Jestem naprawdę ciekaw, jak to wyglądało. Na gameplayu no, zostało to przedstawione jak co roku. Dla mnie ten deep dive o gameplayu jest najmniej ciekawy ze wszystkich i tak naprawdę co roku jest najmniej ciekawy, no oczywiście nie licząc tych takich klubowych i tak dalej. Natomiast no nie mogę jakoś tego bardzo mocno brać do siebie, ponieważ uważam, że no akurat ten gameplay to jest rzecz naprawdę taka, którą można dopiero ocenić, jak ona wyjdzie. Natomiast z ciekawej informacji dla kariery menadżera, dla graczy kariery menadżera jest taka, że mamy nowe slidery i są to slidery, a mianowicie takie. Błąd strzału głową, mamy błąd e, przechwytu, mamy błąd odbicia piłki i mamy także wspomaganie, e, jeżeli chodzi o odbiory. Także kilka nowych sliderów. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trzeba będzie trochę to potestować. Na pewno odcinek z realistycznymi sliderami też się pojawi w F C dwadzieścia sześć, także czekajcie. No i oczywiście em, zachęcam, żeby go wtedy obadać. No i mamy też, słuchajcie, nowe role w F C dwadzieścia sześć. Ball Playing Goalkeeper. Mam wrażenie, że coś takiego było, tylko inaczej nazwane. Wide Back, też mam wrażenie, że to było. Inverted Wingback, to też było tylko pod inną nazwą. No i Box Crusher to chyba jest faktycznie coś innego. Natomiast no to jest w ogóle jakaś śmieszna nowość. W sensie trzy z czterech playstyli były inne, były te same, ale pod inną nazwą. Tak mi się wydaje przynajmniej. No naprawdę e, zdziwiłem się, że oni coś takiego wypuszczają. A więc tak jak obiecałem, kilka mocnych informacji na koniec. No i pierwsza rzecz to, że menadżerowie będą mieli ratingi w F C dwadzieścia sześć, czyli coś, o czym mówiłem, coś, czemu zrobiłem nawet dedykowaną grafikę. No i właśnie można powiedzieć, że troszkę przewidziałem to, jak będzie, a więc super, super rzecz, mega nowość. Ja jestem tak zajarany, e, tym rynkiem transferowym menadżerów, tym, że te overale będą faktycznie działać, mam nadzieję, że będą działać, naprawdę widzę tutaj duży potencjał, pytanie, czy będzie wykorzystany. Mamy też informację, że będą menadżerowie reprezentacji właśnie jakby w po prostu tym zbiorze wszystkich menadżerów. Będą tutaj wszyscy licencjonowani oczywiście, e, menadżerowie, selekcjonerowie, no i będą oni mogli się zmieniać między klubem, a między reprezentacją. Nie będzie możliwa praca i w reprezentacji, i w klubie naraz. E, no i, i to jest świetna rzecz. I podobno A I będzie tak działać, że będą zatrudniać według narodowości, czyli powiedzmy taki Tuchel no raczej przyjdzie do B V B czy do Bayernu niż do na przykład F C Barcelony.
Mam nadzieję, że do takiej F C Barcelony też będziesz przychodzić, ale może po prostu trochę rzadziej. Mamy także informację, że menadżerowie będą mieć swoich asystentów, których, jak rozumiem, będą, będzie można awansować, w sensie oni sami będą się awansować, jako główni menadżerowie. Jestem ciekaw, czy ci asystenci będą prawdziwi, czy będą jacyś tam fejkowi, będą mieć fejkowe imiona, czy faktycznie e, będą oni prawdziwi, tacy jak są w rzeczywistości. Raczej obstawiam, że będą oni fejkowi, ale i tak fajna rzecz. Mamy też informację, że będzie można edytować nazwiska i imiona nielicencjonowanych menadżerów w F C dwadzieścia sześć. No i rozumiem to tak, że na przykład jeżeli rozpoczynamy cutscenkę transferową, no i mamy napisane menadżer Borussia Dortmund, no to teraz będzie na przykład napisane, kto jest menadżerem Borussii. No po prostu imię i jego nazwisko, bez kitu, kto jest menadżerem, nie pamiętam teraz. Yy, a wiem który, Kovac, nie? No i mamy też informację, że będzie ponad dwadzieścia lig w punktach startowych, to jest świetna informacja. Mamy także, jak widzicie, informację, że powrócą retro stroje. No to jest w ogóle hit w, w tych challenge'ach jakichś, jako nagrody. No słuchajcie, to jest genialna sprawa. Ja jestem w ogóle zdziwiony, że aż tyle rzeczy wypływa już na tym etapie. Mamy także informację, to wszystko jak widzicie z Career Mode Tracker, e, o takich transferowych, powiedzmy, no jakby powiedzieć, takich dziwnych rzeczach, tak? Że e, o bugach, o może tak. E, były bugi, na przykład klub ściągał pięciu, sześciu zawodników na daną pozycję, teraz tego nie będzie, składy będą bardziej zbalansowane, no i niby to A I transferowe ma po prostu działać lepiej. No póki co te nowości brzmią naprawdę świetnie, bo nie brzmią jak nahypowane, za przeproszeniem, gówno, tylko jak naprawdę naprawa rzeczy. A ja uważam, że naprawa rzeczy jest ważniejsza aktualnie niż dodawanie ich do kariery w F C dwadzieścia sześć.